Na dzisiejszej debacie na temat działań szkolnych i lokalnych wartych zrealizowania przez samorząd uczniowski pragniemy powitać przedstawicieli Forum Młodych PiS Małgorzata Mariuszyc, Łukasz Palaszka, Radosław Nowak i Paweł Żukiewicz.
Również w naszej debacie wezmą udział Młodzi Demokraci w składzie Dobrawa Morzyńska, Jakub Łoczywo i Mikołaj Grzegorczyk.
Chcielibyśmy również powitać Federację Młodych Socjaldemokratów w składzie Piotr Kaczmarek i Łukasz Szulc. Chcielibyśmy teraz oddać głos opiekunowi Parlamentu Uczniowskiemu, panu Cezaremu Tulinowi.
Jeżeli chodzi o działalność parlamentu, to tak sobie pomyślałem, może zbyt idealistycznie, a może po prostu idealistycznie, że taki parlament to jest właśnie to, co tutaj robicie, że po prostu zbierają się ludzie o różnych poglądach i o różnych pomysłach na działalność, na szkołę, na cokolwiek. I to ich jednoczy właśnie ta samorządność, że oni mogą sami to robić. I tak jak do tej pory byłem tylko opiekunem parlamentu, tak chciałbym też pozostać ewentualnie, albo żeby też inni następcy moi też pozostali tylko opiekunami, żeby ten samorząd, bo parlament jest samorządem, żeby rządził się rzeczywiście sam i żeby nauczyciel był potrzebny tylko do ewentualnych jakichś kontaktów z dyrekcją albo z kimkolwiek innym. I tak jak właśnie dzisiejsze to spotkanie powstało tylko i wyłącznie z inicjatywy tychże młodych ludzi, nikt im nie pomagał, sami to zorganizowali. Brawa. Również myślę, że znajdą się oni w prezydium nowego parlamentu uczniowskiego. Tu mamy przewodniczącego, nie, to jest wiceprzewodniczący. I mam nadzieję, że zabierze jeszcze głos. No i właśnie to chciałem powiedzieć, że parlament powinien mieć tą funkcję jednoczącą, jako taka podstawowa komórka społeczna, że mamy podstawową komórkę samorządu, nieważne jakiego. Czyli zaczynamy tutaj w szkole z naszym parlamentem i możemy wychodzić szerzej właśnie poprzez te wszystkie młodzieżówki. Tyle chciałem powiedzieć. Dziękuję bardzo.
To dobrym działaniem jest właśnie założenie gazetki szkolnej. Na pewno tutaj już coś takiego funkcjonuje. U siebie Pamiętam w szkole, że działało Radio Węzeł. Teraz w takim okresie przedwyborczym, kiedy młodzi ludzie są często zdezorientowani, na kogo głosować, bo już mogą swoje głosy oddawać, no to bardzo dobrym pomysłem są koła zainteresowań, koło polityczne, gdzie każdy coś może powiedzieć, bo to nie jest tak, że na kołach ludzie się muszą wymądrzać, bo są jakoś tam już ideologicznie nastawieni, czy mają to po prostu we krwi. Ważne, żeby ludzie się nauczyli wypowiadać, przedstawiać swoje zdanie na różne tematy. Tak, właśnie bronić, argumentować, trzymać się tej sprawy merytorycznej, bo to się bardzo przyda.
Parlament uczniowski powinien być takim ciałem, które funkcjonuje niezmiernie sprawnie. To od nich, od tych ludzi, którzy zostali wybrani i mają w swoich szeregach tych, którzy pomagają im, podejmowali takie decyzje i zapewniali takie wewnętrzne życie szkoły, dostarczając zarazem różnych atrakcji, uczt intelektualnych lub rozrywki dla członków tej wspólnoty, jaką jest szkoła, której wy jesteście członkami. Dobrą rzeczą są dosyć często obrady, no raz na tydzień, raz na dwa, w zależności jak czas pozwoli, kiedy to będziecie mogli w ścisłym gronie wymienić się pomysłami, które warto przedyskutować, zrealizować. To na pewno dostarczy wielu, wielu rozmów i zakończy się tym, że szkoła rzeczywiście będzie podejmowała przeróżne inicjatywy na różnych płaszczyznach. Też istotną rzeczą jest sondowanie wśród uczniów, jakie są ich oczekiwania, jaką imprezę chętnie by chcieli, w jakiej imprezie chętnie by chcieli uczestniczyć. To też ma duże znaczenie. Nie idźcie w ilość tych imprez, ale niech one niosą za sobą pewną jakąś jakość i przesłanie, a także atrakcyjność, bo nie tylko człowiek się uczy, ale też musi znaleźć czas na różnego rodzaju rozrywki.
Co do tej sali, to wydaje mi się, że fajnym motywem byłoby tutaj zorganizowanie jakiegoś przeglądu filmowego. Nie są to, nie, wiadomo, no nie jest to może kino krewetka, tak? Ale wydaje mi się, że można po prostu lepsze film obejrzeć niż w tym kinie. Różnego rodzaju filmy, czy to dramaty obyczajowe, nie wiem, tego typu kwestie akurat mi się skojarzyły, bo chociażby porównując, jak kończyłem Konradinów, niedaleko stąd, to tam był taki dyskusyjny klub filmowy i raz na tydzień odbywały się projekcje różnego rodzaju filmów z różnych gatunków i później była krótka dyskusja, więc wydaje mi się, że to akurat wzbogaciłoby ofertę kulturalną zapewne.
Jak już wcześniej Michał wspomniał, nazywam się Michał Sadowiak, występuję w towarzystwie Izy Kasprzyk i Olka Spychały i jesteśmy w zarządzie nowego Związku Parlamentu Szkolnego od dobrych 3 dni. Po pierwsze, chcielibyśmy bardzo podziękować Wam za okazane nam zaufanie i obiecać, że dołożymy wszelkich starań, że zrobimy wszystko, aby nie zawieść Waszych oczekiwań i aby spełnić znakomitą większość, jakby nie wszystkie, nasze obietnice wyborcze. Chcielibyśmy również podziękować wszystkim przedstawicielom młodzieżówek, Forum Młodych PiS, Młodym Demokratom i Federacji Młodych Socjaldemokratów za rady. Bardzo chętnie skorzystamy z Waszych zaproszeń i postaramy się Wasze rady wykorzystać w naszej szkole. Jeszcze dodam, że na tym internetowym panelu naszego Parlamentu Uczniowskiego chcemy, żebyście rozliczali nas z tego, co Wam obiecaliśmy. Żeby to nie było tak, że super, wygraliśmy wybory, obiecaliśmy Wam pewne rzeczy i nie jesteśmy z tego rozliczani, tylko na tym panelu będą wszystkie nasze obietnice i będziecie mogli nam zadawać pytania, co robimy w celu tego, aby osiągnąć to, co Wam obiecaliśmy. Dziękujemy.
Dochodzą do nas słuchy, że już niestety musimy kończyć naszą debatę, dlatego chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim naszym gościom. Mam nadzieję, że dojdzie do następnych spotkań i do kolejnych debat. Dziękuję bardzo.
Się debata.
Uważam, iż była bardzo dobrze zorganizowana i mogłam dowiedzieć się wielu rzeczy na temat samorządu szkolnego.
Debata była bardzo konstruktywna i naprawdę wiele wniosła do życia naszej szkoły. Mam nadzieję, że będą organizowane podobne spotkania w przyszłości. Dziękuję.
No moim zdaniem lepiej podoba młodzieżówka Platformy Obywatelskiej, Młodzi Demokraci. Może także, uważam tak może także dlatego, że jestem jakoś z nimi związany, bo jestem członkiem Młodych Demokratów, ale byli najbardziej merytoryczni i widać, że potrafią się poruszać na przestrzeni debaty publicznej, no i rozmawiać, bo nie stresują się tak bardzo, nie denerwują, nie nakręcają jak przedstawiciele innych młodzieżówek. Być może jest to także spowodowane tym, że mają z tym większe obycie.
Cezary Tulin, nauczyciel historii w trzecim liceum i opiekun Parlamentu Uczniowskiego. Debata moim zdaniem była bardzo ciekawa z powodu tego, że jak każda debata tego typu, ona powinna jakieś pozytywne emocje wytwarzać i tutaj też one były. Po prostu te debaty łączą wszystkich ludzi, nieważne z jakich są opcji politycznych. I tak samo moim zdaniem powinien działać też parlament uczniowski. Powinien przede wszystkim jednoczyć całe społeczeństwo szkolne, jednoczyć właśnie do wspólnego działania dla dobra naszej szkoły, no, która powinna być tutaj podstawowym dobrem. Więc jeszcze raz powtarzam, że takie debaty są bardzo potrzebne, jeszcze szczególnie, że wynikają one z inicjatywy samych uczniów, więc tym bardziej była to bardzo pozytywna inicjatywa, no i myślę, że zakończona sukcesem. Dziękuję.